Glebogryzareczka Faworyt, sto siedemdziesiąt trzy centymetry, nowa. Przepracowała dziesięć minut tak po prostu to orientacyjnie. No i cóż, no spuściłem olej. Olej był, nie była zalana w ogóle olejem. Olej, który tam był, to w jakieś tylko śladowe ilości. Producent dostarczył jakiś olej Briggs Stratton. Przepracowanej na tym oleju jest dosłownie dziesięć minut. Dwa razy zagrzała się do jakiejś takiej temperatury roboczej. No i zobaczymy, jaki ten olej jest. No na pewno ciemny, no na pewno ciemny. Zobaczymy, przelejemy, czy to po prostu jest tam w środku w takim nowym silniku jakieś dziadostwo, czy nie ma. Przekonamy się tutaj zaraz. Olej jeszcze parzy gorący. Słoik był czysty, idealnie. No i tak jak widać, no nie ma tu żadnych zanieczyszczeń. Nie ma. Jeśli chodzi o barwę tego oleju, no to jest ciemny, no bo mówię tak jak jest, dziesięć minut pracy, także to ten olej nie pochodził za długo, no także mi się wydaje, w takich maszynach budżetowych, no ważna jest ta pierwsza zmiana, żeby tą zmianę przeprowadzić i, i mieć nadzieję, że to pochodzi. No jeszcze taki mały uwaga, jeśli zamawiacie takie glebogryzarki przez internet, no to proszę sobie też sprawdzać. Moja przyszła uszkodzona, miała uszkodzoną świecę. Świeca już jest założona nowa. Oczywiście fajka była rozwalona, no i zagięty był w transporcie tutaj ten dekielek. Także pakowanie no nie jest mocną stroną tych glebogryzarek. Przynajmniej u tego